Na ergometrze w ogóle teraz nie jeździłam, bo przygotowywałam się tylko i wyłącznie na wodzie, ale fajnie udało się przejechać równo dystans z finiszem, także tak jak zakładałam, to wszystko zrealizowałam, no i wygrałam. Na razie się zajmuję kolarstwem, także przede mną sezon kolarski, a ogólnie zawodowo no to jestem wyczynowym wioślarzem. Mam nadzieję, że w tym roku jakieś Mistrzostwa Świata jeszcze zaliczę w, w dwójce wagi lekkiej i to tyle.
Jestem e, zadowolona, bo e, mam swój rekord życiowy. E, miejsce też e, drugie w kategorii technicznej, czwarte w Open, więc e, jestem zadowolona, ale troszkę mam mimo wszystko niedosyt, bo do trzeciej zawodniczki brakowało mi chyba trochę ponad sekundę.
Mi się podobały, chociaż startowałem dosyć wcześnie i do samego końca byłem zestresowany, bo nie wiedziałem, jak popłyną moi przeciwnicy. No i wygrałem.
Generalnie głównie zajmuję się bieganiem. Ergometr no to zawsze przy okazji, no bo jest to sport typowo wytrzymałościowy, więc no to po drodze jest w sumie biegaczom zawsze wystartować. I no, udało mi się zająć dzisiaj drugie miejsce w kategorii moich uczelni, czyli społeczno-przyrodniczej. Tam dość niewiele zabrakło, ponieważ sześćdziesiątych do pierwszego miejsca. No ale można powiedzieć, że obroniłem srebro, które też miałem rok temu.
Takim moim największym sukcesem to w sumie były e, Mistrzostwa Europy. Później z Mistrzostw Europy online dostałam się do Mistrzostw Świata. E, zajęłam szóste miejsce w kategorii e, kobiet do dwudziestego trzeciego roku życia. No i myślę, że takim moim drugim, kolejnym największym osiągnięciem są te zawody.
Mieliśmy miesiąc bez treningów praktycznie. To robiliśmy, co mogliśmy w naszej mocy, każdy na własną rękę i no opłacało się, jak widać. Super, pierwszy raz chyba w historii naszej szkoły mamy medal w, w klasyfikacji kobiet, także tym bardziej się cieszymy.
Jak to zrobiłem? To nie było, to było wszystko przemyślane. Wyścig był przemyślany. Cała strategia polegała na tym, żeby trzymać ten docelowy czas, czyli jeden dwadzieścia pięć, jeden dwadzieścia cztery, nie spadać z niego. I na koniec dwieście metrów do mety w asyście kolegów. To już była tak naprawdę wisienka na torcie.
No, it was very fun. It's nice to have a competition during the COVID. It's nice to do something else. So we're very happy. Very welcoming, even though we're not from Poland. So we felt very welcomed.
It was it was my first time, so it was uh, exciting. Uh, I felt I feel happy. I'm happy with the result.
I think it was very well organized. Like uh, I have never uh, been to, even though like uh, an organized competition during Corona. So I think this was very well done.
Okay. Do you love Poland? Yes.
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 <laughs>
<laughs>
A Z S to nie, to nie tylko treningi, ale to też drużyna, znajomi, przyjaciele, wspólne spotkania, zabawy, foty.
No na pewno jest to fajna przygoda. Poznałam e, dużo e, wspaniałych osób. E, wspólnie z przyjaciółmi w sumie e, trenujemy. To fajne spędzanie wolnego czasu.
Jestem już chyba od piętnastu albo szesnastu lat w tym klubie i nie narzekam, jest super i bardzo dziękuję tutaj uczelni i, i, i władzom klubu.
Na pewno w ten weekend będę się cieszył, będę celebrował ten sukces, bo jest to naprawdę dla mnie sukces, są to moje drugie mistrzostwa Polski akademickie i chciałbym poświętować. Później wr- wrócić do treningów. Myślę, że tydzień przerwy i wracamy do treningów. Co prawda za dwa, tygo- dwa, dwa miesiące bronię pracę licencjacką, bo jestem na trzecim roku wychowania fizycznego i może skupimy się w tym czasie wolnym na, na pracy.
Sport y, to jest coś bardzo ważnego w moim życiu. Pierwszeństwo ma zawsze trening. <laughs>
Zachęcam wszystkich do uprawiania sportu, ponieważ jest to takie oderwanie w sumie, nauka pokory też, że nie zawsze tylko wygrywamy, ale też przegrywamy, że w sumie trzeba sto razy przegrać, żeby ten jeden raz wygrać. Najgorzej jest zacząć, ale jak już człowiek zacznie i mu się to spodoba, to warto, naprawdę warto.